E, Dzień dobry, witam wszystkich w czwartek, dwudziesty pierwszy dzień e, marca. Zapraszam na poranny przegląd techniczny. E, Startujemy sobie od wykresu euro U S D, a więc główna para walutowa na tapecie. No i tutaj mamy wybicie poziomu F S sto, który mieliśmy przygotowany. Odbicie, tak naprawdę podwójne odbicie, tak jak wspominałem wczoraj podczas porannego przeglądu, byliśmy gdzieś w tych okolicach. Mówiłem o tym, że jakiś retest może się pojawić, tak też się stało. Patrząc na interwał H jeden, powiedzmy ta świeca była super pod ewentualne wejście właśnie w takiego, w takiego longa. No i to podwójne dno przyniosło nam dosyć mocny wystrzał w górę. Ten poziom F S sto kasujemy. Patrząc na cały swing spadkowy, tutaj możemy sobie siatkę rozłożyć. Zobaczmy, na jakim pułapie jesteśmy. No mamy po drodze przebijane oczywiście za drugim razem trzydzieści osiem i dwa. E, Zaraz jeszcze tutaj mamy dwa współczynniki, nawet to trzy osiem dwa pochodzi, <clears throat> pochodzi z innego, czyli trzydzieści osiem i dwa, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden i osiem, tak naprawdę bez przystanku te strefy zostały wybite tutaj. No i na horyzoncie mamy głębokie mierzenia wewnętrzne, do których możemy się tutaj odnieść, czyli na początek siedemdziesiąt osiem i sześć po kursie jeden zero dziewięć pięćdziesiąt, czyli około piętnastu pipsów od bieżącej wyceny. Także tutaj zachęcam do obserwowania, bo też ten poziom coraz bliżej obecnego kursu. Tak, najbliższy opór jeden zero dziewięć pięćdziesiąt. Idziemy sobie dalej. Tutaj na wykresie kabla, czyli G B P U S D funt dolar, również poziom F S sto przebity, natomiast ten zwrot na kablu wykonany nieco ponad poziomem popytowym. Tak, tu mieliśmy wsparcie na sześćdziesiąt jeden i osiem, ten poziom cały czas pozostawiam, F S sto wybite i sprawdźmy sobie podobny schemat jak na euro U S D, czyli rozłożymy sobie siatkę tutaj na tym ostatnim swingu spadkowym. W tym przypadku trzydzieści osiem i dwa, pięćdziesiąt powybijane, nie było tutaj, nie było tutaj większej próby obrony praktycznie. Patrząc na H jeden, no praktycznie w ogóle nie było tutaj obrony takiej, która wskazywałaby na ewentualny przystanek. W tym przypadku na G B P U S D interesuje nas mierzenie sześćdziesiąt jeden i osiem.
e, czyli to małe phi, najsilniejszy współczynnik wewnętrzny. E, no i opór, jaki otrzymujemy w ramach tego mierzenia jeden dwadzieścia osiem zero siedem. Tutaj tak naprawdę podobna wartość, nawet jeszcze mniej, bo około trzynastu pipsów od bieżącej wyceny, także jak najbardziej schemat nawet i na te godziny tutaj przedpołudniowe, jeszcze na tą sesję europejską, e, przedpołudniową, na ten fragment właśnie z otwarcia rynków kasowych, mm, zdecydowanie do obserwacji to, co no, G B P U S D obecnie mamy. Przechodząc dalej, y, dolar amerykański w stosunku do japońskiego jena, więc U S D J P Y. E, szeroka perspektywa, e, byliśmy zmuszeni, żeby tutaj mm, pokazać ten poziom zewnętrzny sto dwadzieścia siedem i dwa, również, e, w perspektywie szerokiej, bo zobaczcie, że tutaj ten, e, pułap wcześniej, e, w odniesieniu do ceny nie był, e, nie był bez znaczenia, bo mieliśmy, e, w ubiegłym roku w trzecim, w czwartym kwartale, e, wierzchołki, oczywiście tutaj, e, w dwa tysiące dwudziestym drugim również czwarty kwartał, były na tym pułapie cenowym reakcje, to też wczoraj pokazywałem, a obecnie, e, no jeszcze w stu procentach nie księgujemy tej strefy, bo podejście z wczorajszej sesji amerykańskiej kończy się powiedzmy dwadzieścia kilka pipsów poniżej, a jeżeli będzie kontra, e, bo spora zmienność panuje, więc nie ma co się zrażać, że na razie odległość duża, no to, e, interesuje nas dokładnie pułap powiedzmy sto pięćdziesiąt dwa zero zero, minimalnie wyżej, tak, ale zaokrąglając, bo to jest szeroka strefa, mm, do zapamiętania poziom cenowy sto pięćdziesiąt dwa zero zero, e, w odniesieniu do, bieżego, do bieżącego kursu około sto pipsów, natomiast te H cztery w ostatnim czasie no spore zasięgi robią, bo na przykład ta z cieniem to jest osiemdziesiąt pięć, e, na sesji azjatyckiej w dniu dzisiejszym pierwsza sześćdziesiąt ponad, e, kolejna pięćdziesiąt ponad, także na ujku zmienność naprawdę porównując, zobaczcie na przykład z tym okresem konsolidacji, a zasięgi tutaj tych czwórek w ostatnich godzinach, no to robią wrażenie, więc to sto pipsów wcale nie musi być jakimś, e, jakby taką odległością zaporową, e, do tego, żeby dzisiaj tej strefy nie zaksięgować. Także na pewno sto pięćdziesiąt dwa zero zero gdzieś, e, do zapamiętania. E, no i jeszcze rynek złota. W końcu mamy rozstrzygnięcie na złocie. Tutaj tak naprawdę jak sobie przyjrzymy się, to gdzieś tam coś w postaci trójkąta nawet nam się tworzyło. E, a przynajmniej no tutaj mogliśmy od góry też takie ograniczenie po opadających wierzchołkach poprowadzić. No i ta zmienność spadała, spadała, spadała i w końcu mamy wyjście, ale wybicie jest, e, ku górze, nie księgując tutaj żadnego z tych pułapów, które mieliśmy przygotowane w tym przypadku. E, odświeżamy wykres na rynku złota.
Zobaczcie, jak to wygląda z szerokiej perspektywy. No, schodząc gdzieś tam na te niskie T F-y niewiele, niewiele zobaczymy, bo jesteśmy na szczytach. E, w ujęciu takim dolarowym przekraczamy mm, taki pułap też psychologiczny e, dwa tysiące dwieście dolarów za uncję, tak? E, I teraz, jeżeli chcemy się podłączyć gdzieś do tej tendencji, no to tak naprawdę gdzieś możemy kombinować, czekać w ramach pomiaru tutaj tego F S sto. W tym przypadku, jeżeli oprzemy się właśnie na tym mierzeniu, no to na zielono mamy strefę popytową. Mm, zaraz dokładny kurs sobie odczytamy. Strefa popytowa wynikająca tutaj z korekty pędzącej jeden do jeden. E, poziom cenowy dwa tysiące sto siedemdziesiąt cztery dolary za uncję, no przestrzeń ponad trzydzieści, natomiast jeżeli zmienność na złocie w najbliższych y, dniach będzie na takim poziomie, jak to miało miejsce powiedzmy na tych y, ostatnich kilku czterech godzinowych świecach, no to spokojnie osiągalna strefa dosyć szybko, tak? No na tą chwilę mm, tak możemy na złocie to rozrysować.